Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, ja dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z gierki Arma trzy na modzie Battle Royale. Jest to mod, który wam akurat najbardziej przypadł do gustu i powiem szczerze, że mi też e, bardzo, bardzo się spodobał, więc z miłą chęcią mogę go dalej nagrywać, bo mamy nowy komputerek, można prawie że powiedzieć, i, i oczywiście lagi, bo tam dalej, za daleko nie można wychodzić, mm, ale jest nowa jakość, jest po prostu, myślę, że będzie o wiele ciekawiej, oprócz tego, że te drzewa jakoś dziwnie się zachowują z F S A, z daleka, co tam widzicie. No ale nic, moi drodzy widzowie, myślę, że będzie ciekawie, że dla was będzie to wszystko o wiele fajniej wyglądało, będzie się dla was to przyjemniej oglądało, nie będzie już takich ścinek, nie będzie jakichś głupich dropów. No i co najważniejsze, myślę, że dla was wszystko będzie po prostu ładniejsze, bo gramy teraz na ustawieniach Full H D, tysiąc osiemdziesiąt p, na ustawieniach Very High, bez jakichś tam głupich świateł, mam tylko W S A włączone i A O jakieś jedno. A tak poza tym to jest wszystko na normalnych ustawieniach. Tak więc jeśli odcinek się spodoba, nie zapomnijcie o łapce w górę pod sam koniec. A ja tymczasem zapraszam was do oglądania, bo już, bo już za chwilę będziemy mieć desant. Dajcie mi tylko alt-tab, zobaczcie, czy wszystko dobrze nagrywa. Bo z Armą jest taki problem, że musimy odznaczyć specjalne opcje, żeby ją nagrywać w full screenie. I uwaga, korzystając z tego pięknego szumu, ogłoszenia parafialne, będzie wkrótce granie. Dobra, za chwilę wam powiem. Allah Akbar, tak, dobra, już cicho bądź, panie Paul. Your mom suck cocks. Yeah. A mi się wydawało zawsze, że Arma jest gra, to jest gra dla takich dojrzałych, prawdziwych facetów, no i kobiet, nikomu nie obliżając. Dobra, gramy Altis, tryb hardcore, więc będzie ciekawie. Mapka e, do Dorida, gdzieś tutaj jest Dorida. Mm, gramy na Full H D, myślę, że będzie na pewno dla was to fajniej wyglądało. Mm, no i mi gra się o wiele lepiej po prostu, no bo jednak e, różnica w tych klatkach to jest astronomiczna po prostu. Przy nagrywaniu mam tak naprawdę stałe, no mam, zapl-, za-, mam zablokowane czterdzieści, ale nie ma żadnego problemu, żebym miał więcej. O, ciężarówka. Dobra, czekajcie, jedziemy po auto. Z nadzieją, że, że będę pierwszy. Będę pierwszy. Kurde. Typie. Nie, ten typek będzie szybszy ode mnie. Nie, nie. To są trzy, trzy osoby po ciężarówkę. Kto? Jestem pierwszy chyba. Hello, hello guys, hello. Ch- chyba się z kimś skumplowałem. Czemu ja z nim jadę? Kurde mol! Hej! Dobra, no nic, moi drodzy, będziemy z kimś jechać, bo nie mogę wysiąść, bo po prostu zginę jak tutaj ten. Mam nadzieję, że ten typek nie jest żadnym kamikadze i nas za chwilę nie wysadzi. No, na, na początku lepiej być razem, no, potem dopiero się zaczniemy strzelać. Czemu te drzewa się ładują dwa metry przede mną, kiedy ja mam ustawione ich na jeden kilometr? Nie rozumiem. Moi drodzy, usta-, miałem coś powiedzieć, mianowicie e, ogłoszenia parafialne będzie Arma trzy z widzami, tak więc jeśli jesteś e, ciekawy, jeśli chciałbyś zagrać, to zapraszam na grupkę Maniaki Stilgara, link w opisie oraz na Facebooka. Na tej grupce Maniaki Stilgara ja jako Tomasz W będę pisał posty e, i będzie to gdzieś tak pod koniec marca, albo tak po prostu początek czerwca, kiedy ja już będę wszystkich po maturach typie nauczyć się jeździć.
E, po maturach mm, i będzie po prostu granie z widzami w jakiś multiplayer, a mod będziecie wybierać wy. Tak więc mam nadzieję, że mm, takie coś wam się spodoba. Weź się zatrzymaj. Czemu on jeździ w kółko? Hey, can you stop? Hello, can you stop? Hey, hey man, can, can you stop? Yes, thank you. I love you, man. Dobra, to jest dobry gracz, to jest dobry gracz. Zostawił mi na pustkowiu niczego, chciałem iść w tamtą stronę, nie w tę stronę. Ale niech mu będzie. Ważne, że jest dobrze i że może coś tu zna. Tak, pistol. Lepszy rytm niż nic, to nie? Ale dobra, niech im będzie. E, w takim razie bierzemy to wszystko. Niech sobie to przeładuje i to wszystko weźmiemy. Hop. Eee, nic więcej tutaj nie ma, tutaj jest silent. Tłumik do czego? M K siedemnaście, no, no to raczej ja M K siedemnaście nie mam. Typek pojechał gdzieś w tamtą stronę. Eee, tam jest auto, czyli on tam pojechał. Ja muszę się w ogóle ogarnąć, gdzie jesteśmy. Pójdziemy sobie do lasu może, wiecie co? Mm, ukryjemy się trochę w tym dole. Mam nadzieję, że on mnie tutaj nie przejedzie tak od razu. E, dobra, nie. Musimy iść gdzie indziej, za chwilę się ogarniemy dokładnie, gdzie... Kurde, kocham te lasy w armii. A teraz w, tej, w tych ustawieniach graficznych, jak to pięknie wygląda. Tylko te drzewa się ładują. Te najmniejsze, jakieś dwa metry przede mną. Ciekawe. No, patrzcie, widzicie, tutaj mamy tak... Dziwnie to w S A O działa. Chyba muszę ten anti-aliasing zmniejszyć, bo mam na czwórkę ustawiony. Ósemka jest dla mnie taka przesadzona, już nierzeczywista bym powiedział. A czwórka była taka spoko. A dwójka jeszcze była taka chropowata, więc zmieniłem jednak. Ale nic, dobra, musimy iść gdzieś tutaj. Chodzenie szczytem traci sens. Przejście przez szczyt też traci sens, ponieważ chcę się udać tam. Tam jest typek. Mm. Już go nie ma. Tam była ciężarówka, której już nie ma. Musimy się mieć na baczności, to ostro. E, czy on tam chodził? Czy mi się wydawało tylko, że ktoś tam biegł? Dobra, zobaczymy za chwilę. W każdym razie idziemy tam. Szukamy jakiejś broni. Ogarniamy, czy teren bezpieczny, następnie musimy ogarnąć całkowicie na mapie, gdzie jesteśmy. No a potem trzeba grać do przodu, co nie? Trzeba grać, by... Nie by wygrać, ale żeby się dobrze bawić, tak więc... Mm, to też jest ważne. Tam widzę w ogóle jakieś zabudowania też, dobra. Tam jest typek. Dobra, tam jest typek i nie wiem, czy to jest ten mój, czy jakiś inny. Ten już ma mundur i tak w ogóle. No ale dobra, ry ryzyk fizyk, co nie? Na klęczkach może gdzieś tutaj pójdziemy. Do tego domku tutaj. Nie wiem, czy on tutaj był, czy nie był. Chyba był, ale... Ale i tak zostawi sporo rzeczy, bo on już te rzeczy ma. O, kurde, nie, po co ja to... Jezu, assault pack. Chcę po prostu plecak. Nic ciekawego tutaj nie ma. Hemlight i jakiś magazynek. Smoke round, niepotrzebny mi.
Dobra, można, można iść jakoś. Podchodzimy do tego budynku pierwszego przed nami. Jeszcze muszę mieć na baczności. Po lewej jest tam kościółek. Kapliczka. Dobra, podejdę do tego budynku. Tak specyficznie się trochę gra tutaj z pistoletami. Nie ma go. Mundur. Pięknie, dobra, mundur się przyda. E, hunting cloth, no lepsze to niż to moje. Mm, Holosighta weźmiemy. Plecak i Hemlight. Mm, Assault pack. No, niepotrzebne mi to jest. Coś słyszę. Zamkniemy drzwi. Zamkniemy drzwi, powiedziałem, dziękuję. Musimy się ogarnąć. Dobra, jesteśmy dwieście sześć na sto trzydzieści pięć, jeśli chodzi o mapkę. Ogarnijmy się tak w ogóle, gdzie my jesteśmy tak naprawdę. dwieście sześć na sto trzydzieści pięć, gdzieś tutaj. Mm, tutaj jest kapliczka prawdopodobnie, więc jesteśmy chyba w tym albo w tym budynku. W tym budynku jesteśmy, dokładnie w tym budynku. Eee, więc musimy iść na południe, bo centrum mapki będzie gdzieś tutaj obok Halkei i obok bombardowań. Czy mamy stąd jeszcze jakieś zabudowania? Tutaj jakbyśmy poszli... Idziemy może na razie na południowy wschód, na te zabudowania i potem trochę wybrzeżem pójdziemy aż do Halkei od strony wschodniej, północno-wschodniej. Myślę, że to będzie naprawdę, e, najlepsza, naj-, najlepsze wyjście. Tylko pierw się trzeba, e, na południowy wschód <clears throat> ustalić, czyli tam. E, a ja tutaj jeszcze ciągle patrzę na innych ludzi, żeby nie było. Tak naprawdę Arma jest dosyć specyficzną gierką do nagrywania. Myślę, że sami możecie tak naprawdę, mm, też przyznać, że jest specyficzną gierką do oglądania. Hmm, ktoś chyba strzelał. E, bo jednak pomimo, że to jest gra, to człowiek się tutaj chce wczuć jak najlepiej tak naprawdę. Chce się wczuć w taką rolę żołnierza, komandosa, porzuconego nie wiadomo gdzie. Znaczy wiadomo gdzie przyjmijmy, ale taką trochę bez misji, że musi przeżyć, musi wszystkich innych zabić i tak dalej. Mm, więc po prostu gra się najczęściej tak, że gra się bardzo ostrożnie. Ja jestem jednak osobą, która, no jakby nie patrząc, sami oglądacie to wiecie, e, która lubi się po prostu powygłupiać i grać tak naprawdę troszeczkę naprzeciw sensie, sensowi, e, symulatora takiego, jakim jest Arma. Słyszę bombardowania, dobra. Ktoś tu był, prawdopodobnie, bo wszystkie pojedyncze rzeczy. Mm, otwórzcie się, dziękuję. Mundur, Spec Op Fatigue. A wiecie co zmienię? Chyba wolę ten mundur niż moje Hunting Clothes. Powinien działać lepiej. M K siedemnaście, magazynek. No, weźmiemy na wszelki wypadek tak zwany. Mm, Holosight, no nie jest mi to potrzebne. Trochę mnie to boli, że nadal mamy tylko i wyłącznie pistolet.
Pistolety, owszem, w armii każda broń jest śmiertelna, jak najbardziej. Dwa, trzy strzały i każdy pada. Jednak wiecie, no, no mieć karabin w ręce, no człowiek od razu się pewniej czuje, no po prostu. Straw hat. Sobie założymy, czemu by nie. dziewięć milimetrów M sześćdziesiąt osiem. E, magazynki na dziewięć milimetrów wezmę, bo to jest dosyć uniwersalna amunicja w tym przypadku. Mamy hełm jakiś? Bandana, maska? To nie. Hunting backpack i to, to mi nie jest potrzebne. Dobra, nikogo nie ma. Idziemy tutaj przez krzaki. Nie chcę przechodzić przez ulicę, bo to nie jest zbyt bezpieczne. Tam idę jedne zabudowania, tam też. Dobra, ten domek sobie darujemy. Gdzieś po mojej lewej słyszę strzały, mam nadzieję, że nie w moją stronę. Ja tu ciągle chodzę na kucaka. Kurde mol. Więc będzie ciekawie. Arma tak naprawdę rozkręca się pod koniec. Albo pod początek, jeśli macie dobry drop i od razu macie broń. Cholera jasna, jak można w ogóle tej broni nie mieć? Zero! Co to jest za amunicja? Saiga, no nie no, Saiga nawet jakbym znalazł, to bym z nią nie biegał. Tamten domek sobie darujemy w takim razie. Pójdziemy tutaj i następnie tam. Idziemy w dobrą stronę? Tak jest. Dajcie mi broń. Dajcie mi coś innego. Nie, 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 nie. Snajpery nie będę brał, ale tutaj coś widzę ciekawego. Jest, jest, dobra, mamy. Tara, chodź mi tutaj, tarze. Czy do tego nie było amunicji, czy co? L osiemdziesiąt pięć Silencer. Uh, Weapon pięć pięćdziesiąt sześć. Nie ma amunicji, ciekawe. Kurde mol, ja nienawidzę hunting rifle'a. Dobra, Jolo, moi drodzy widzowie, gramy dla zabawy. Co mi tam? Będziemy udawać snajpera. Mamy pistolet. Więc dlaczego by nie? Amunicja i laser, a Phantom Mag do C Z to, no to nie dla mnie, ale tak weźmiemy. Mm, kolimator ja tutaj chciałem zamontować, tak? Tak, proszę bardzo. Dobra. No, czemu nie mogę wyjść? Będę chodził z pistoletem na razie, bo jesteśmy na troszeczkę mniejszym terenie. I myślę, że on się tutaj sprawdzi o wiele lepiej. A dopiero potem gdzieś w centrum mm, będziemy tutaj próbować kogoś zesnajpić. Mam nadzieję, że to się uda. Nie mam jeszcze żadnej kamizelki, nie mam żadnej obrony i to mnie boli. G P dwadzieścia pięć. Granatniki, granatnika i tak nie mam, nie jest mi to potrzebne. Jak najszybciej, żeby nie tu nie... Moi drodzy widzowie, zmieniamy. Ja muszę mieć akacza. Gramy. Gramy A K. Czemu tu nie ma nigdzie amunicji do A K? What? Ja nie chcę, kurde, Skorpiona. C Z Skorpion jest spoko, ja nie mówię, ale... Tutaj jest Kobra, czy co? Nie, A C O. Mm, ale A C O się przyda, on jest fajny. Eee, ja go lubię bardzo. Tylko minus jest taki, że... Kurde, patrzcie, co nie?
E, Hat camo, lepsze niż moje P D W. No P D W. Ach, dajcie mi tutaj pomyśleć jeszcze chwilę. Jak tu zagrać? Najlepiej by było po prostu znaleźć amunicję do... W tym plecaku coś jest. Czemu nie mogę otworzyć? Nieważne. Pistolety na razie sobie daruję. Najlepiej by było znaleźć amunicję do Akacza. No bo jednak po co mi broń bez A K? A z drugiej strony Skorpion jest bronią, której ja trochę nie lubię, to się przyznam bez bicia. Mm, po prostu zasięg, po prostu zasięg mnie boli. E, więc to się ogarnie, ale no dobra, trudno. Aksu, żegnaj. Idę do tamtego budynku w takim razie teraz. Weźmiemy sobie już tutaj e, snajperkę naszą. Snajperkę, to bardziej pod wiatrówkę chyba podchodzi. Ktoś się gdzieś daleko strzela. A my ciągle idziemy na południowy wschód, żeby e, jak najbliżej centrum mapy być. To jest najważniejsze. Ciągle patrzę, ale, ale nie widzę. Pistolet. Bombardowania słyszę. Albo granat prawdopodobnie. dwudziestu ośmiu graczy zostało. A, jeny. Nie chcę tego. Bonnie Hat, a ja mam Hat Camo, A C O S M G. Tutaj mam, <laughs> nie no serio. Halo, halo. Eee, wolę pistolet, chociaż mam snajperkę, więc tak naprawdę zmienimy to. Zrobimy tak. I zrobimy tak. Myślę, że do snajperki o wiele lepszym wyborem będzie posiadanie tego oto skorpionika małego. Słyszę auto. Nie mam airplugsów włączonych. O, kamizelka. No armor, przyda się bardzo. Ach, no dobra, no nic. Mm, amunicja jakaś. Granat. Czekajcie, ogarniemy tylko, gdzie jest ten niebieski punkt. O cholera ja. O cholera, dobra, mamy mało czasu, moi drodzy widzowie. Mamy mało czasu. Bardzo mało czasu. Mamy ile? pięć minut jakieś, żeby dojść pół mapy na... idealnie na południe. Musimy iść prosto na południe. I muszę zaryzykować po prostu biegiem. Po prostu muszę biec. pięć minut, żeby dojść do tego punktu. Oj, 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 oj. Ja myślałem, że to będzie bliżej tej Hulkerii. No ale niestety nie. Weźmiemy sobie od razu snajperkę do ręki. Bo myślę, że ona tutaj będzie już o wiele bardziej przydatna niż nasz Skorpionik S A sześć jeden. Czy S A sześć jeden to jest Skorpion? Bo nie jestem pewien. Ciekawe. No dobra, no nic. Mamy trochę broni, mamy trochę broni w plecaku. Jesteśmy już nawet teraz troszeczkę bardziej... O, o, dobra, nieważne. Wracamy, moi drodzy widzowie, sorki, koniec. Koniec, koniec, koniec. Nie chcę snajperki.
Po prostu nie trawię snajperek w armii, nie trawię. Naprawdę snajperem trzeba być genialnym, żeby używać snajpery. Dobra, mamy, mamy to, więc e, A C O, ale nie mamy też żadnego, żadnej kobry, którą moglibyśmy tutaj założyć niestety na Akacza, ale jednak Akacz to jest Akacz i on sam w sobie robi takie rzeczy, że już mi wystarczy. Tak więc dobra, lecimy Akaczem. Prawdopodobnie będę żałował to, że wyrzuciłem tutaj snajperkę, bo nie wiem, ile tutaj rzeczy by weszło już do mojej kamizelki, ale jesteśmy w, o, w ogromnym pośpiechu, musimy, musimy biec od razu na południe i mamy naprawdę bardzo mało czasu, więc ja się będę rozglądał. <clears throat> Ale też mamy mało czasu, bo już możemy zginąć za trzy cztery minuty. pięć minut. Dobra, mamy pięć minut. pięć minut to i tak nam wystarczy. Zero znaczników, zero niczego. Tryb hardcore jest genialny. Jak ta gra płynnie chodzi po prostu. Ja się zakochałem teraz w tej grafice i w tej gierce. Myślę, że wy najbardziej zauważycie tą różnicę, co nie? Tam jest auto po lewej. Albo quad. Ja tutaj jestem idealnie na skraju i prawdopodobieństwo, że mnie zauważy. Tak, Stilgar, chodź w ogóle szczytem, co nie? Genialny jestem. Odcinek się może tak skończyć, że za chwilę dostaniemy kulkę i będzie koniec. Ja już nie nagrywam, bo już to jest czwarty odcinek dzisiaj, który nagrywam. Zawsze wiecie, ja jestem taką osobą, pedantem pod każdym względem prawie, że. Eee, takim pedantem impulsywnym. Nie wiem, że, nie, że pedant impulsywny. Wiem, jak to brzmi, ale tak jest. Kurde, moli, ile broni tutaj nagle się wzięło. No armor, ee, czterdzieści pięć, o, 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 hełm. Armor się przyda. Holosight, M P pięć, Mac, nie dziękuję. A tutaj mamy, kurde, mol M K. Nie, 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 spadaj się M Ki. Tylko kałachy. Dzisiaj kałachy. Kałachy są super. Jestem takim pedantem impulsywnym, czyli nie, że na przykład zawsze muszę mieć idealnie porządek, idealnie wszystko rozplanowane, idealnie wszystko ogarnięte, tylko takim, że jak mnie coś wkurzysz na moim biurku, takie porządki robię, że co do milimetra muszę wyliczyć, żeby to jakoś ładnie wyglądało, żeby to jakoś ładnie było ogarnięte. Jeśli ktokolwiek by mnie pytał, dlaczego teraz nie biegam po tych domach, po pierwsze tam było auto albo quad, który jechał, tak mi się chociaż wydaje, mm, więc może być tutaj gdzieś typek. A po drugie mamy już mało czasu, cztery minuty albo trzy minuty, żeby dojść do tego punktu. Bo tak naprawdę nie, nie chcę się zatrzymywać, nie chcę robić żadnych tutaj obliczeń, gdzie dokładnie jesteśmy, a ile po prostu nam zostało. Może się zdarzyć tak, że naprawdę nie zdążymy i że po prostu ten odcinek będzie kaput. E, trzy minuty, cholera. trzy minuty, no to problem. Wstajemy, idziemy, bo to nie ma co. Nawet jeszcze chyba my nawet do Hulkerii nie doszli, a, więc... Patrzę, ciągle się rozglądam na auto, ciągle. Bez przerwy szukam jakiegoś auta, jakiegoś pojazdu. Tam jest motorówka, za daleko. Jestem tak wystawiony na wszystko, że wiecie.
Tylko że to już teraz każdy gracz... Tam jest jeden typek po lewej, widzicie go, równo w moim centrum. Wszedł tam do domku. O, prawdopodobnie chyba zrobię, zrobimy z nim jakiś pojedynek. Mm, już tak naprawdę nie zdążymy do tego centrum. No zobaczymy. Trzy minuty plus jeszcze jakieś, licząc może pół minuty, e, jak będziemy już poza tym polem, żeby po prostu przetrwać, bo to bije nam obrażenia, a nie zabija automatycznie. No ale nic. Wiem, że idę drogą, wiem, że to jest głupie, mm, ale muszę iść od razu prosto. Ten typek albo jeszcze jest w tym domku i coś szuka, albo już wyszedł i biegnie dalej. A ja idę tutaj tą górą, żeby mieć dobry widok na jakieś pojazdy. Tam jest... Czy tam jest Halkeria właśnie? Dwie minuty, cholera. Tam jest typek. Więc pewnie zrobimy honorowe sudoku, <laughs> haha, nie no, seppuku. E, razem z nim po prostu zginiemy, bo tutaj jest... Tak naprawdę nie wiem, gdzie jestem. Tam jest jakaś kapliczka, ja więc ogarnąłbym się w sekundę na mapie, tylko nie chcę teraz czasu marnować na to, żeby e, patrzeć na mapie, gdzie ja w ogóle jestem, bo ja muszę najzwyczajniej w świecie iść na południe. Bombardowania. Bombardowania były na wschód od Halkerii, więc wychodzi na to, że Halkeria jest za tym, za tymi wzgórzami. Czyli wychodzi na to jednak, że, że, że niestety, moi drodzy, nie wiem ile gram, piętnaście dwadzieścia minut, że niestety może się skończyć tak, że będzie koniec na drodze, po prostu. Minuta, no to nie zdążymy. No to niestety. Honorowy odcinek, pierwszy na nowym sprzęcie. Nie udało się. Znaczy pierwszy odcinek, który pójdzie na YouTube'a, czwarty, który dzisiaj nagrywam, a muszę sobie darować, bo jednak matury też trzeba porobić trochę. Jestem ciekaw, gdzie jest tam ten typek, bo nie widzę, żeby on tutaj nigdzie biegł. Nie ma go nigdzie dosłownie. Przed nami jest ta Halkeria, tak? To tak mi się chociaż wydaje. Mm, więc no niestety chyba nam się nie uda. Chyba na pewno. Chociaż to jest arma i nieraz może się wydawać całkowicie inaczej. Zawsze nadzieja umiera ostatnia. Albo ktoś powie, nadzieja matką głupich. No ale cóż. Jaki, tyle, jaki człowiek te, tyle, te, tyle myśli, tak więc wiecie. Ach. No niestety. I nawet tego typka nie spotkam już. A myślałem, że sobie jeszcze z nim się postrzelam. Tutaj mam jakąś wieżę ciśnień. Zobaczymy, zobaczymy, gdzie jesteśmy, bo jestem strasznie ciekawy. You're outside, no właśnie. No to nic, moi drodzy widzowie, będę otrzymywał teraz obrażenia. Eee... Czemu ja ciągle na zachód tak troszeczkę szedłem? Nie wiem, nie pytajcie mnie.
Ale nie, tu jest Halkeria. Prawdopodobnie. Mm, już będę otrzymywał obrażenia za chwilę. You are still... No właśnie, move back, you are outside. No nic, moi drodzy widzowie. Chyba jednak tak się zdarzy, że przegramy w ten, a nie inny sposób. Niehonorowy, nie powiem. No ale niestety już więcej nagrywać dzisiaj nie będę, bo to jest czwarty odcinek, już chyba dwie godzinki przy tym siedzę. No i wyszło po prostu jak wyszło. Arma jak arma. Nieraz może być tak, że będziemy najlepsi, a nieraz może być tak, że sami widzicie. Mm, więc jeszcze tylko i wyłącznie trzy razy otrzymam obrażenia i będzie już koniec. Biegnę ile sił w nogach, ale to i tak już nic raczej nie da. Mm, bo nawet na radarze tego punktu po prostu nie widzę. Więc walniemy honorową salwę sakacza i tyle. I tyle po prostu. Więc ja będę wracał do maturek. No i koniec. Koniec! Może jakiś typek tam jest. Dobra, zobaczmy w ogóle tak, gdzie byliśmy. Patrzcie, jak blisko. dwieście osiem na sto trzynaście, sto dziesięć na sto trzynaście na dwieście osiem. Gdzieś tutaj jesteśmy. W tej okolicy. Tak blisko, a tak daleko. Tylko że skoro moim, po prawo mojej prawej jest Halkeria, a tutaj ja jestem na najwyższym punkcie w okolicy, to jesteśmy już bardziej gdzieś w tym miejscu. A, tak więc no nic, moi drodzy widzowie, no. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. To jest Arma. Co się dzieje, to się dzieje, no trudno. Ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa, pa, pa.